Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Zombie Tsunami, w który na tym kanale graliśmy jeden, jedyny raz. Dlaczego jeden, jedyny raz graliśmy? Musieliśmy przetestować i wrócić do tej gry, a ostatnio sobie zastanawiałem się, jaką grę by nagrać dla was. Więc pomyślałem, że ta gra będzie naprawdę bardzo fajna, ponieważ po pierwsze jest bardzo fajna do oglądania, a po drugie bardzo mi przyjemnie też się ogląda, jak ktoś na przykład gra w tą grę. W grze chodzi o to, żeby uzbierać ekipę zombie i w sumie tyle. Tu jakieś owoce dodali, tego nie było. I im więcej mamy zombie, tym więcej rzeczy jakby możemy zjeść. I możemy mieć dużo punktów. Gra bardzo fajna, przyjemna, polecam. No cóż, my musimy trochę podćwiczyć. Mamy takiego ptaszka, który zaraz nam odrodzi jednego zombie. No cóż. Mamy jednego zombie, więc dostaliśmy od Loli jeszcze jedną szansę. Zobaczymy, czy nam się uda. Te mózgi tutaj, te takie zielone pod pieniążkami, to oznacza, ile osób zjedliśmy. Możemy też oczywiście umrzeć. Możemy umrzeć od różnych rzeczy. Możemy umrzeć od bomby, od jakiegoś samolotu. Możemy utknąć gdzieś. Więc naprawdę tych sposobów na tę śmierć jest wiele. Ale my oczywiście będziemy chcieli przetrwać tutaj jak najdłużej. No i o to w sumie chodzi w tej grze. Myślę, że bardzo fajna i że bardzo przyjemnie będzie się wam oglądało ten film. Więc dla lepszych zasięgów możecie zasubskrybować mój kanał. Będzie mi naprawdę bardzo miło, jeżeli zostawicie subskrypcję. No i łapkę do góry, ponieważ łapka do góry też jest fajna i im więcej łapek do góry, tym lepiej dla nas. Więc możecie zostawić jakąś tam łapkę w górę. Zapraszam chętnych też na mojego Instagrama oraz jeszcze na mojego Twittera, ponieważ tam was często informuję o różnych rzeczach, o różnych update'ach, o różnych nowościach. O, jeszcze takie autka nas mogą zabić, to też jest bardzo taki popularny sposób. No, oj, no i są też paczuszki, które dodają nam jakieś nowe, super fajne moce. Na przykład tutaj jest taki smok chiński. Czy to jest fajne, to ja osobiście uważam, że niezbyt. Mi to trochę denerwuje wręcz ten smok. Dużo lepszy było na przykład Tsunami. Tsunami to było kiedyś moje ulubione. Wiecie, było tsunami i w tym tsunami to tsunami rozwalało wszystko, więc to była naprawdę fajna moc. I teraz jesteśmy w ogóle w nowej lokalizacji, którą jest Los Angeles. Bardzo fajnie, że jesteśmy w Los Angeles.
O kurczę, jest już nas tylko 5. Na szczęście tutaj jest jakaś paczka znajomych, którą zjemy. <laughs> Napis Hollywood tu będzie. Kurczę, tych bomb jest tutaj dużo, ale dostaliśmy nową moc, którą będzie balon. No niby fajny, ale jednak niezbyt. Tego chyba też jakoś bardzo nie lubiłem, tego balona. Ogólnie taki średni był ten balon, bo tu w sumie tylko latamy i to nas chroni przed takimi dziurami. No dobrze, ale jesteśmy w nowej lokalizacji, którą jest jakaś plaża znowu. Więc okej, plaża zawsze na plusie. O kurczę, samolot. Samolot to była taka fajna supermoc. Dobrze, ten ptaszek nam wypluje jeszcze jednego zombie. Ciekawe, czy wytrwamy. A jednak nam nie wypluł. Tak wygląda nasza śmierć. Czy było dobrze? Ocencie sami. Moim zdaniem niezbyt. No ale dobrze, lecimy dalej, żeby mieć lepszy wynik. Może tym razem nam się uda. Ja osobiście myślę, że być może nam się teraz uda trochę pobić nasz rekord. Nie wiem, jaki dokładnie był rekord z pierwszego odcinka z tej gry. Myślę, że też niezbyt interesujący, ale myślę, że jak będziemy ćwiczyć tutaj, to nam się uda. To nam się uda i będzie wszystko w porządku. Jak nagrałem ten film, jest godzina 20:09, jakby kogoś to interesowało. I jutro na 8:10 idę do szkoły. Jutro po raz pierwszy mam moją znienawidzoną lekcję, którą jest lekcja wychowania fizycznego. Dlaczego tak bardzo nie lubię tego? Nie lubię ćwiczyć przy innych i nie lubię się męczyć, więc to mnie tak denerwuje. A przy okazji mamy tutaj moc ninja, której też nie lubię. Zobaczcie, on nic nie robi, to jest tylko strój. I tyle. No i jeszcze salto robi. To jest jedyna rzecz. Dwa razy trzeba nacisnąć, żeby salto zrobił. Mam nadzieję, że podzielacie moje szczęście i cieszycie się moim szczęściem, że mam jutro po raz pierwszy WF. Musicie się smucić. Smućcie się ze mną. Bo wiecie, WF to jednak nie jest nic fajnego. Być może będzie to lekcja organizacyjna i nie będzie trzeba się przebierać. Bo bardzo tego nie lubię. Mnie to wkurza wręcz. Ten WF. A w czwartek, czyli dzień po tym, jak widzicie ten film, zaczynamy z grubej rury, ponieważ mamy dwa WF-y. No tak. Wyobraźcie sobie, jakie było moje niezadowolenie, kiedy dowiedziałem się, że jednak w środę też jest WF, bo myślałem, że tylko w czwartek mamy dwa WF-y.
No i byłem po prostu wkurzony. O, to jest fajna moc, bo on rozwala wszystko, ten gość. Minusem jest to, że on wolno skacze. Możemy robić bum bum i nic nam się nie stanie. Zarąbiste, nie? A tak w ogóle to możecie też się podzielić waszą opinią o waszej szkole, bo u mnie jest naprawdę w porządku. Myślę, że na równi z tą podstawową, albo nawet i lepiej. Bez w porządku, mam w porządku plan lekcji nawet. Jedynym minusem jest to trochę dojazd, mnie wkurza. Dokładniej dojazd powrotny, trochę mnie irytuje, no ale jest do przeżycia. To właśnie słychać, bo jak był poprzedni film, to... Bo jak był poprzedni film, to jeszcze nie byłem w szkole. Dopiero było back to school, jeszcze ani jednego dnia nie byłem wtedy. No i rip. 20 osób nam się udało zażreć. Zobaczmy jak czas. Zobaczmy jak czas. No myślę, że jeszcze jedną rundę możemy zrobić. Przy okazji mamy tutaj jakieś zdrapki. Zobaczymy, co my tu mamy. Tutaj nic, a tutaj takie coś. Nie wiem, co tu można było kupować, ale bardzo nie lubię, w sensie nie lubię tego sklepu teraz. Może kiedyś bardziej lubiłem ten sklep, ale teraz jakoś bardzo za nim nie przepadam, bo jakby tutaj jest akurat fajna rozgrywka. W tej właśnie grze. Przyjemna do oglądania gra, prawda? Jeszcze jak jest przyjemny głos. Gdybym miał przyjemny głos, to ten film byłby fajny do oglądania. No trudno, głosu się nie wybiera. No cóż, o czym można by jeszcze z wami porozmawiać? Bo trzeba byłoby, bo pogadaliśmy już o grze, o tym, jaka gra jest fajna, o minusach, o plusach gry. Skomentowaliśmy już rozgrywkę, która się rozgrywa. Pogadaliśmy trochę o szkole, pogadaliśmy trochę o życiu, zrobiliśmy reklamę Twittera i Instagrama. To w sumie taka cała lista na jeden odcinek już jest wyczerpana i w sumie już nie ma co mówić. Mamy UFO, nie wiem, co robiło UFO. Chyba jak straciliśmy jednego członka, to pojawił się następny. Chyba. Tak się wydawało. Aha, jak zjemy, to po prostu jest nowy. No to się liczy do tego, do mózgownicy naszej. W sensie, wiecie, do tego, do liczby punktów mózgowych.
Matko, ja i moje tłumaczenie normalnie 10 na 10. O, te monety są super. Kiedyś wydawało mi się, że więcej tych monet było. Teraz to jakoś mniej się zrobiło. Nie wiem jak wy, ale ja osobiście uważam, że poziom Los Angeles jest najtrudniejszym poziomem w grze. Bo tu jest dużo tych helikopterów i przede wszystkim tych bomb. To właśnie denerwuje najbardziej. Moją liczbą bezpieczeństwa zombie to jest właśnie 4. Czyli jak są 4 zombie, to jest w porządku. Mamy balony. Co dadzą nam balony? Może dadzą nam trochę, bo w Los Angeles się przyda, bo tu jest dużo właśnie tych bomb. Więc tutaj akurat na tym poziomie się przydadzą. O kurczę. Jeszcze nie mamy na czołg, niestety. Mój rekord zombie na jeden raz to było 30 zombie. No niestety ptaszek nam nie wykluł. Więc myślę, że skoro ta runda była dość krótka, to możemy sobie zagrać jeszcze jedną. Więc zagrajmy sobie jeszcze jedną. Teraz już na tych mniejszych monetach. Kiedyś jak grałem w tą grę, to bardzo satysfakcjonujące były dla mnie te duże monety. Teraz w sumie już mniej, ale to może dlatego, że dźwięku nie ma. Ja lubię, jak w grze jest dźwięk, bo to dodaje klimatu i no i lepiej jest. Muzyczka w tej grze jest dosyć średnia, ale na przykład dźwięki są satysfakcjonujące i wy niestety nie możecie ich mieć, bo by mnie zagłuszyło. Musiałbym to osobno nagrać i jeden dźwięk po prostu ściszyć, więc byłoby to w sumie niemożliwe. Bo komu by się chciało, prawda? No komu? Nie wierzę, czemu jeszcze tsunami nie było? Tsunami to była naprawdę taka fajna moc. A my jej nie mamy. Jak wiecie, to możecie napisać, co robi poszczególna moc, bo jakby ja nie do końca się orientuję jeszcze. Mamy szansę jeszcze przeżyć. Bo tamto to naprawdę mnie doprowadziło do szału i normalnie umarliśmy. Uwaga, niebezpieczeństwo. Tu nas ostrzegało. Ostrzegało nas przed niebezpieczeństwem, teraz będzie niebezpieczeństwo. Jeszcze jedno. O kurczę, już jestem tylko jeden. Dobra, może jeszcze nam się uda, co? Jak myślicie, przeżyjemy? Liczbą bezpieczeństwa jest 4, więc uzbierajmy jeszcze jednego i będziemy czuli się w miarę bezpiecznie.
No dobrze, można powiedzieć, że bezpieczniej. O kurczę, jednak się niebezpiecznie robi. Jest, mamy to, to moje ulubione. Patrzcie, jakie super. Tu się da tyle fajnych rzeczy wydropić. Patrzcie, ile mamy, no naprawdę najlepsza moc, jaka może być normalnie. Tsunami jest zarobiste, jeszcze samolot. Już mamy 25 osób, 18 ludziów mamy. No. Udało nam się uratować sytuację. Chociaż na sam koniec nam się udało. Mnie trochę denerwuje. O mój Boże. O mój Boże. A co się stało z tymi ludźmi, co byli przed chwilą? W sensie z tymi zombie, co byli przed chwilą. O matko. Jest nas znowu dwóch. Oh no. Oh no. Ale mamy 30 mózgów. Ja chyba mówiłem, że 30. A nie, że 30 zombie naraz było. Mój rekord mózgów to chyba był 115. No dobrze, kochani, widzimy się już jutro o godzinie 16:00 w kolejnym, mam nadzieję, podobnie emocjonującym filmie. Widzimy się jutro, pa pa.